Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie i z głębi serca dziękuję za przybycie. Geneza lekcji miłości jest prosta. Wszystko jest poezją, każdy jest poetą, pisał Edward Stachura. Świat jest teatrem, ludzie aktorami, czytamy u Szekspira. A więc każdy z nas jest poetą i aktorem na scenie życia, z tym, że niektórzy, tak jak ja, zapisują swoje doświadczenia i obserwacje. I tak na przestrzeni ponad 40 lat powstawały lekcje miłości. Moja poezja to poezja uczuć, to poezja serca. I chciałabym, abyśmy dzisiaj, wychodząc stąd, pamiętali, jaki skarb nosimy w sobie. Ze świadomością, że nasze serce nie jest tylko organem pompującym krew, ale przede wszystkim źródłem ogromnej mądrości, naszym łącznikiem z boskością i najwyższą intuicją.